Witam Państwa na sesji otwarcia ofert w ramach postępowania dotyczącego zadania pod nazwą Adaptacja pomieszczeń Szkoły Podstawowej w Lipowcu na przedszkole. Otwarcia, jak i oceny ofert dokona komisja powołana zarządzeniem wójta gminy Szczytno w składzie Sebastian Mielski, pan Marek Godlewski, pan Kamil Tworkowski. Wpłynęły trzy oferty, wszystkie wpłynęły w terminie. Zamawiający przeznaczył na sfinansowanie zamówienia kwotę 900 tysięcy złotych, w tym na rok 2020 kwotę 50 tysięcy złotych. Kryteria oceny ofert to cena 60%, okres gwarancji 30% oraz doświadczenie kierownika budowy 10%. Przystępujemy do otwarcia oferty numer 1. Oferta numer 1 jest to oferta przedsiębiorstwa Mezarist Michał Zarębski, ulica Janowicza 15/19, 10 692 Olsztyn. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto z podatkiem VAT 919 495 zł i 13 groszy. 919 495 zł i 13 groszy. Okres gwarancji 7 lat, doświadczenie kierownika budowy 3 budowy.
Oferta numer 2 jest to oferta przedsiębiorstwa Lechbud Michał Wołosz, Romany 63, 12 100 Szczytno. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto z podatkiem VAT 937 431 zł. 937 431 zł. Okres gwarancji 7 lat. Doświadczenie kierownika budowy 2 budowy. I oferta ostatnia, oferta numer 3, jest to oferta przedsiębiorstwa Budmar, Mariusz Budny, ulica Gwiaździsta 16, 06 323 Jednorożec. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto z podatkiem VAT 857 320 zł i 60 groszy. 857 320 zł i 60 groszy. Okres gwarancji 7 lat. Doświadczenie kierownika budowy 2 budowy. Była to trzecia i ostatnia oferta. Na chwilę obecną dziękujemy.